Josiano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Rainbow Friends. Dupę ci widać. E, a wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał tylko trzydzieści subskrybentów. I ze mną jest.
Zielony.
Wchodzimy, yy, czekamy.
Ja pod autobus się chowam.
No dawaj.
Jeśli mogę.
Czekaj, gdzieś tu trzeba.
Tyłem, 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 tyłem ja robię.
Kurde, a mnie odepchało. No, no to gdzie mnie na górę dachu?
Suń dupę.
dziesięć.
Właśnie, odsuń się, odsuń się. Ja chcę po tobie wejść na, na autobus.
Dawaj.
O kurde.
Nie zdążysz.
Kurde, prawie wyszłem z linii i myślałam, że mnie nie przetepało.
No. <clears throat> Weź ciszej, jedz te chipsy. Chipsy. Jeśli chcecie, żeby Kwiatuszek w tej grze uczestniczył, dajcie łapę w górę. Ogólnie to jest chapter pierwszy, wiesz o tym?
Aha.
Czyli do, do końcówki tego, co ty byłeś, to jest chapter pierwszy. Ja i ogólnie wczoraj patrzyłem informację.
Ale ja nie byłem w samej końcówce.
No dobra, ale ja ogólnie wczoraj patrzyłem y, też, y, jak to się nazywa, y, informację o tym, bo Kwiatuszek chciał wiedzieć, o co w tym chodzi. No to ja patrzyłem informację, tam po- były też skiny jakieś. Był jakiś czerwony, jakiś właśnie fioletowy.
Wiem, wiem.
Ale to są takie postacie?
Hmm, chyba w drugim chapterze.
A. A ile jakby jest scen w tym pierwszym?
Są cztery postacie. Ten w wentach, niebieski, pomarańczowy i zielony.
No. Dobra, kupiłem inne ten, inne pudło.
I jakie?
Od G, od D Green. Ciąga bombaczkę.
Oj, ale w drugą stronę ją pociągnęło.
<laughs> Gdzie? A ty obok jest.
Czemu skaczesz?
Nie wiem. Nie da się tu skakać.
Czytać znowu? Aha, ktoś skipnął. Moje bloki się przewróciły.
Ja skipnąłem wcześniej.
Wszystko, co musisz zrobić, to je znaleźć i odłożyć. Powodzenia.
Powodzenia. Dobra, patrz jakie pudło.
Powodzenia. Powodzenia.
Patrz.
Powodzenia.
Siema!
Widzę. Nara!
Prosto, gdzie? Mieliśmy razem iść.
Jak mi, gościu? Ja byłem przed go... Chodź, tam, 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 tam.
Też tak. Też tak miałam wczoraj, jak ty mi zabrałeś. Wspomniałam, że trzeba się bać.
O, klocek.
Kurde. Słyszę.
O, klocek, ominąłeś go.
Wiem.
Ja słyszę. Słyszę już go. Idę do teatru.
To mam dwa klocki.
Ja, te, ja mam jeden.
O kurde.
Co?
Muszę szybko sobie na, na trzy zgłośniłem.
No. Ja chyba mam na maksa jeszcze. Od wczoraj. No. Gdzie jesteś?
Do teatru idę, klocek mam.
No ja jestem.
Mam trzy, mam trzy klocki.
No ja miałem jeden.
A! Idzie!
Idzie? Ty, dawaj.
Idzie! Widzę cię, mam cztery klocki.
No siema.
Za ścianą.
Gdzie?
No tam go słyszałem. Idziemy?
No. Da się od niego uciec, więc ja go słyszę ciągle. On tu będzie.
Ja nie.
Chyba go... O kurde, weź go.
Jest dwóch gościa by się przestraszył.
Ma klocka. S- słyszę go, no jak nie ma.
Nie ma go tu. Nie ma!
Ale on tu chodzi często. Czekaj, ja patrzę, czy on idzie.
Klocków nie ma jakby co.
Idzie! Chowaj się.
A! Jak się zesrałem!
<laughs> Widzę.
Zesrałem się!
Siema. Ja go słyszałam na górze. Idzie chyba.
Halo gościu, idziesz? Nie, poszedł.
Czekaj, ja, pa ja patrzę. Bo ja go słyszę, on jest blisko. Cho- weź pudło lepiej. Ja go słyszę za ścianą.
I te dźwięki, Jezu!
Jest!
Siema gościu.
Dawaj go.
Będę miał tłustą myszkę.
Dawaj, bo on nam ucieka. Ja mówię, czy on idzie. Chowaj się. To ten...
A tam jest na górze. Dupę mu było widać.
Mm. Dawaj kloca bierz. Uważaj. Czekaj, tu jest pokój, chodź. Chodź!
Szybko! Tu nie ma nikogo.
Ale coś, pokój jakiś.
Ja będę widział, czy on z góry idzie. Idzie!
Małóż.
Nie ma niebieski.
Co jest?
A widzi się, widzi! <laughs>
Nie ma.
<laughs> Idzie z nami najwidoczniej.
On jeszcze było w jego dystansie, on nie mógł... Nie rób tak. Bo jak przed nim się w pudle schowa...
Dobra, jest za drzwiami.
Słyszę go.
Jezu, jak się zesrałem.
Jest tu!
Widzę.
Dawaj! Dawaj za nim.
Ema, idę odłożyć klocek do teatru.
Dobra. Ja idę z tobą lepiej.
Dobra, on jest z tyłu, zajmij karton. A! On tu jest.
Nie.
Tak. A tędy wyjdzie, tędy wyjdzie.
Jest obok. Jeszcze dwa klocki, ile masz?
Ej, klocek mi zniknął z ekwipunku.
O, o. Weź podejdź, bo może się zbagowało. O, o.
To jest jakiś żart.
On tu będzie.
On tam jest, dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Nie.
Dawaj, szybko.
Gdzie jesteś? Idzie z tyłu!
Jezu, nie strasz. Widzę go.
Nie, poszedł na górę.
Gościu, nie strasz.
<laughs> Gdzie jesteś?
Tutaj. Tu chyba będzie.
Nie, on gdzieś na górę poszedł.
Tam jest glow! Tam jest glow!
Gdzie? A jest, no.
Tam, glow, jest klocka.
Ale dwa zostały, gdzieś jeszcze drugi jest, albo... Albo gościu wziął.
Nie no, żartuję, ja mam tego drugiego.
No. Trenton. Jest!
Nie.
Ja go słyszałem tu, za ścianą. On tu przy...
Ano? Ja go nie słyszę.
Teraz jakieś szumy są. Nie... O!
O kurde. To są jumpscary normalnie jak w Five Nights Freddy's.
Dawaj tu. Teatr. I, dawaj, bo ty masz tego jednego, dawaj.
Szybko! Nie, wiesz co, ja sfokusuję na siebie niebieskiego. Tego w ostatniej chwili... Dawaj, chodź, chodź, szukamy niebieskiego.
No dobra.
<laughs>
To będzie X D.
Ja go słyszę. Na górze chyba.
Patrzę. A, stoimy tu, stoimy tu, nie stój na samym środku. Ogólnie patrz, będą takie stópki, po których będziesz musiał przejść, a gościu będzie w wentach.
Mm.
On taki nam z tyłu zjumpscaruje, nie?
Dobra, odkładaj to.
Ej, glow! Ej, dodali jeszcze innego klocka! Nie no, pa!
Odłóż, od...
Ej, ej, nie mam go w ekwipunku, zabrało mi go z ekwipunku.
<gasps> Może dlatego, że tak właśnie ten. Dawaj go.
Jest tu! Jest tu!
O kurde.
O kurde! <laughs>
Złapał go.
O kurde!
Rozerwał go!
Wiem! Jest! Szybko! On jest, ten klocek jest na dole. Mam! Nie mogę go wziąć!
Masz?
Ty musisz go wziąć.
Mam.
Wracamy się.
Dawaj bez pudła. Gdzie to było? Albo z pudłem.
Tutaj teatr.
Jest teatr. Dawaj bez pudła. Bo to blisko jest.
Jest tu!
O kurde. Jest?
Na dole, na dole. Biegnij!
Gdzie jest?
Szybko! Tutaj! Na dole on jest!
Gdzie na dole?
Chodź! Patrz to.
Ja odkładam od razu. Tylko my?
Co?
Bo nikogo nie widziałem. Czekaj, czekaj. Nie mówcie, nie. My, ty, tylko my zostaliśmy?
O kurde.
Jesteś tam?
Jestem. Ale jakiś gościu chyba też. Nie, tylko my, gościu nas... Nie, gość też, gość też.
O, gdzie jest?
Gościu!
Gościu, dobrze. On ma te pudło co ja. Dobra, dawaj, my przetrwamy. Dawajcie. Mamy pudła. Team pudła. On pukik mnie. Dlaczego? Ale gościu, piszesz w połowie po polsku, połowie po angielsku. No to jeszcze niektórych słów nie ten.
Może nie da się, może nie da się tego napisać po polsku.
Ja, I, I scared, a okej. On by się boi.
Wiem. Muszę picie sobie otworzyć.
<laughs> Nie otwieraj.
Ale pstryknęło. Ale dym.
Czekaj, skoro to... A czekaj, nie ma gościa!
Nie, jest gościu.
Jest?
Mhm.
Dobrze.
Gościu, nie strasz. Uważaj, bo tam będzie ten, zaczynać niebieski.
Daj, bo tu... Czekaj na mnie, widzę cię, ale... Nie,
No chodź bez pudła.
ja...
Niebieski!
Nie strasz mnie.
Ale
Czekaj.
jakby co, to już wiem. Bo zielonego tylko po prostu nie można dotknąć zielonego.
Ale można mieć... Yy, znaczy, okej, dobra, rozumiem.
Tam jest karma.
Wraca.
Zielony. Nie słyszę w ogóle zielonego teraz.
Karma, karma, karma. Kurde. Odłóż od razu. Ty, połowa sukcesu. Prawie.
No jeszcze jeden do połowy.
Jeden do ponad połowy, dawaj.
O, karma, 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 karma. Tak gościu wziął. Chodźmy na górę.
No dobra.
Nie słyszę w ogóle zielonego.
A ja słyszę ich obu. Ty wziąłeś karmę?
O, chodź, to ten!
Czen.
Bo słyszałem niebieskiego.
A ja nie.
Będzie za drzwiami jakby to chyba. Tak, za drzwiami chyba wyjdzie nam. Jumpscare'a nam zrobi.
Hmm. <laughs>
Tam nic nie ma.
Halo. Daj na maksa przybliżoną kamerę miej.
Ja mam ciągle, tak gram.
Tu jest chyba.
Jakby nam jumpscare'a zrobił. Chodź tam!
Gdzie?
Tam, do tyłu.
Czekaj na mnie. How are you?
A, niebieski, zielony też!
Gdzie?
Żartuję.
Gdzie?
Żartuję.
No to... Dawaj tu może.
Nie strasz, nie strasz, bo się zestrasz.
Chodź! Tu może jest!
Tam nic nie ma! To ty zobacz tam.
To czekaj na mnie. Po, ponad połowa sukcesu. No nie ma, no. Czekaj na mnie.
Nic nie ma.
Czekaj.
Ja idę normalnie. O, karma. Mam.
Dawaj do teatru. Słyszę?
Gdzie oni wszyscy? Jak ja nikogo nie słyszę, ziomuś. Albo jednak.
Dawaj, dawaj.
Jak niebieski w nas wejdzie, to, to już po nas.
Ty, to jest idealna reklama zielonego.
Co?
Nie, te pudła, jak się tak usta... Czekaj.
Tak, sprzedaję karmę dla kotów.
Zielony?
Ja w ogóle zielonego nie widziałem.
Też nie, ale... Dawaj, chodź.
Ja bym się bał. Ogólnie coś tu, gościu.
Słyszę go. Jest!
Słyszę.
Zielony!
Jest zielony ziomuś, wreszcie.
Dawaj, ziom! Dawaj!
Ale niebieski ci może z łeb, na łeb wyskoczyć.
Kurde, weź mnie strasz. Dobra.
<laughs> Lubisz Pokemony?
Nie grałem, mam chyba karty w domu. Jeśli dobrze...
Ale się zapytałem, czy lubisz. Nie, czy się chwalisz.
Nie wiem. Jakoś...
A, tam jest niebieski!
Gdzie?
Chyba tam przy gościu. Tam się zielony.
Słyszę.
A, idzie!
O kurde, o kurde, o kurde.
Unikaj go! Dobra, do gościa idzie, nie!
Chowaj się.
Gościu!
O, o.
Gościu, ale on, on nie, nas nie widzi przecież.
Bo on się rozgląda. A kurde!
Ale on nas nie widzi. Jak cię dotknie, to już po tobie.
Tyle też wiem.
A, ja nie idź do tyłu.
Co?
Nie rozglądaj się tak, gościu. Wyglądasz jak Huggy Wuggy w, w zielonej wersji.
Niebieski!
A, a,
Poszedł se.
nie strasz. A, on idzie tymi drzwiami. A! To chyba tymi drzwiami będzie szedł.
Czekaj, trzeba pięć karm jeszcze.
Ja chcę sprawdzić, czy jest glow na karmy.
Ale czekaj, skoro są takie pudełka z balonami, to pewnie coś, nie wiem, jakieś przyjęcie było. I dlatego później gościu ten czarny, co do nas mówi, wytłumacza, chce wytłumaczyć poprzez maszynę.
Ale po co mi mówisz, po co mi spoilerujesz?
Tak myślę. Tu dziura w dachu, patrz. Deski są. Nie no, dom strachów. Jest.
Déjà vu.
Mm.
O, gościu znalazł karmę.
No.
Nie, to nie.
Dawaj tu.
Tutaj dawaj.
Ja nie wiem, gdzie jesteś.
Tutaj.
Słyszę go, słyszę.
A no, słyszę go, ja go nie słyszę.
To jest właśnie najgorsze, jak...
A niebieski i zielony!
O kurde, ja pudła nie miałem. Gdzie?
Słyszałem, obydwóch. Chyba są w teatrze. Zajmujemy karton.
Nie, dawaj tu.
Musimy się rozdzielić.
Nie.
Tak. Nie idź za mną.
Chodź.
Nie. Żeby szybciej znaleźć tę karmę, a nie w jednym miejscu chodzić tylko. A gościa nie ma.
O nie.
Ciarki mnie przeszły.
Pazury!
A nie wie, zielony, zielony, zielony i niebieski. Gdzie ty?
Umiałam za tobą nie chodzić.
Ale jestem w krytycznej sytuacji.
O Jezu!
A, oni tam są.
Z niebieskim to jeszcze dobra, ale ja się zielonego boję. Słyszę!
A! Jezus! Karma!
Mam karmę, dobra.
Dawaj tu na dół, bo tu jest jakieś zejście. Dawaj!
Ale tam jest ktoś. Niebieski tam jest.
O Jezu!
Aaaa! <laughs> Jezu! Jezu! <laughs> Nie strasz!
Dawaj tędy chodź. Dawaj za nim.
Jezu! Ja myślałam, że on nie będzie za nami szedł, a jeszcze mi tam skierował normalnie.
Tu coś jest. A nie, bo tu te...
A!
Jest chyba karma. Nie, to nie karma.
Gdzie?
No food beyond, beyond this point.
Mam jedną karmę, zostały nam trzy, trzy karmy.
O kurde. Boję się. Czekaj, nie rób tego. Słyszę! Jest tu.
Tutaj. O Jezu! Gościu jumpscaruje. Tam nic nie ma.
Nie ma?
Jezu! Jezu!
Co?
Chodź tu.
Co?
Ja myślałam, że tu zielony będzie i mnie pokój zam... Co to było?
Właśnie, gdzie jest zielony? My tu byliśmy już.
To byliśmy. A tutaj?
Dawaj karmę odłóż.
Aaa!
O kurde.
Jest raz, gościu! Ja, on tam się tak wije normalnie.
Czekaj na mnie. Dawaj do teatru, odłożysz karmę, bo jeszcze stracisz ją.
<laughs> Jak, jak... Właśnie, szybko, do teatru. Jak zielony mnie przestraszył.
Siebie samego się boisz? Słyszę zielonego. I niebieskiego.
Zielony jest tam.
Ale ja go słyszę.
Przechodzi ciągle przez drzwi.
Ktoś ciągle właśnie...
Połowa sukcesu, ponad połowa sukcesu.
Jeszcze trzy.
Idziemy tam do zielonego, bo tam może karma być.
Czekaj. Show blood? Ale blood to...
A, tam słyszałem zielonego.
Ale... Czekaj. Show blood, ale blood to jest karma. Nie karma, tylko krew.
Wiem. Za nami niebieski jakby co.
Jest tu. Jest! Dawaj za niebieskim może.
Tam chyba zielony.
O Jezu!
Ja mam na maksa zgłośnione.
Ja też.
Najstraszniej właśnie jest przy, najbardziej przybliżoną kamerą.
Ja też tak mam przybliżoną, bo jak ci jumpscare'uje, a nie zginiesz, to jest najgorzej.
Dobra, idziemy. Dawaj. Nie rób tego.
Tu jest, tu jest. A będzie zawracał jednak.
Ale kto jest tu?
Myślałem, że mamy... Glowa mamy! Glowa mamy!
Biegnę.
Zielony!
Gdzie?
Tutaj!
O kurde. Ja niebieskiego z tyłu słyszę. Czekaj chwilę na mnie.
Jezu, prawie go dotknąłem.
Albo weź te karmy.
To jest na górze są te... Chodź ze mną, no!
Tu niebieski jest.
Gdzie?
Nie wiem, ale go słyszę.
Ja też słyszę. Ja widzę, ja widzę te karmy, one tutaj już są, a tu zielony stoi. Nie zawracaj. Nie. Nie.
Kurde.
Gościu. Gościu. Stój! Nie idź, nie idź! Nie idź, bo on cię łapą walnie, no i zginiesz. Za nami niebieski.
No idź.
A. Ale nie, bo tu jest zielony. Zatrzymał się.
O kurde, nie.
A! Idź!
Aaaa! Łapą mnie dotknął.
Za mną.
Nie.
Zginąłem.
Idę po karmę.
Zginąłem. Zginąłem.
Idę po karmę.
Wygrasz to, proszę cię.
Mam jedną. Tej nie mogę chyba wziąć.
Wstań, musisz wstać. Musisz wstać do tej karmy. No i dawaj, dawaj, szybko, szybko.
Dobra, B.
Co to jest?
Boję się. Mam trzy karmy.
Ale nie wiem, czemu ja klikam B, żeby zdjąć ten. To nie chciało mi zdjąć.
Też tego nie wiem.
Dawaj szybko!
Dobra. <laughs> A bo ty nie żyjesz, kurde. Ja się boję.
O, nie, nie.
Możemy też, te, też teraz skończyć i zaczniemy rundkę od nowa.
<laughs> Dobra, trzeba się opanować, co to za papier. Dobra, myślę, że na dzisiaj to by było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara, widzowie, pa!
A.